Codzienne inspiracje czerpię od mojej rodziny, mojego męża, który ze mną pracuje. Daje mi dużo siły, odwagi, e, poczucie pewności tego, że nikt mnie nie skrzywdzi. E, I em, cały nasz biznes e, właśnie opiera się głównie też na tym, że mąż prowadzi go razem ze mną. Najbardziej motywują mnie moje kursantki, e, moje klientki, e, które dają właśnie siłę. E, I rodzina. To jest najważniejsze, co e, daje właśnie tą siłę do pracy, to spełnienie w pracy, bo to jest też bardzo ważne. E, I mąż.
Z czego jesteś najbardziej dumna do tej pory zawodu?
E, Sukcesów moich kursantek. Nie jest to nawet e, także ze swoich, tylko właśnie z moich kursantek.
A co lubisz w sobie najbardziej?
Co lubię w sobie najbardziej? Trudne pytanie. Wszystko lubię. Ja em, kocham siebie, kocham swoje życie, kocham swoją rodzinę i kocham swoich przyjaciół. Rada dla kobiet, które em, chcą osiągnąć sukces? Chyba nie gonić za nim. On sam przychodzi. Trzeba mądrze do tego podchodzić e, i być pracowitym. To jest chyba mój przepis na sukces.
A co z porażkami? Jeżeli się pojawiają jedna, druga, trzecia, po której się rezygnuje?
Ja myślę, że nie ma porażki, po której się zrezygnuje. One budują, one dają nam naukę. Musimy z tego wyciągać jak najwięcej. To daje nam siłę. Jak podnosić się? Przede wszystkim wierzyć w siebie. To jest najważniejsze.